Aplikacją sterującą Webasto, naszym ogrzewaniem postojowym, jest Thermo Call. Ta aplikacja jest oczywiście dostępna w Apple Store albo jego odpowiedniku na systemy Android i wystarczy ją ściągnąć, to kosztuje około czterdzieści złotych, a następnie uruchomić i już możemy działać z naszym Webasto. Tak wygląda interfejs Thermo Call Webasto, tej aplikacji sterującej naszym ogrzewaniem. A teraz sprawdzimy temperaturę, jaka w tej chwili panuje w naszym samochodzie. Wystarczy nacisnąć kontrola, wysłać es em es a do modułu sterującego naszym ogrzewaniem i poczekać grzecznie na odpowiedź z tego modułu. Za chwileczkę powinien przyjść do mnie es em es, w którym będzie wiadomo, jaka temperatura panuje obecnie w samochodzie. trzy stopnie. Teraz chcąc uruchomić ogrzewanie, wystarczy przejść do modułu włączającego i wyłączającego ewentualnie ogrzewanie i zrobić zał. W tej chwili wysyłam es em es a do modułu sterującego, żeby włączył, uruchomił ogrzewanie. I ogrzewanie postojowe włączone.